Witaj, bracie i siostro, jestem pastor Antonio Junior. W moim domu, modląc się, rozmyślałem i Pan dotknął mojego serca, by przekazać Ci dziś biblijną refleksję do Twojego życia. Wiecie, bracia, patrząc na naród Izraela w Starym Testamencie, widzimy, że był bardzo bałwochwalczy. Mieli wiele bałwochwalstw, czcili innych bogów. I myślimy sobie, jakże ten lud był buntowniczy, jaki uparty, jaki nieposłuszny. Bracia, dziś bożki. Dla ewangelików przede wszystkim bożki nie są widoczne, ale są to niewidzialne bożki, które są w naszym sercu. Jezus mówił, że pieniądze są bożkiem, fałszywym Bogiem. On nawet dzieli nasze serce między służeniem Bogu a służeniem mamonie, czyli Bogu pieniędzy. Jezus powiedział, nie można służyć jednocześnie Bogu i pieniądzom, bo albo zadowolicie jednego, a drugiego nie, albo odwrotnie, bracia. To tylko jeden z bożków, ale mówi się, że serce to fabryka bożków. Bożków. Bracia, my wielbimy drużynę piłkarską, wielbimy może pastora w kościele, lidera grupy domowej. Czasem osobę, którą podziwiasz, stawiasz na piedestale i traktujesz jak Boga. Ile związków, bracia, Bóg pozwala, żeby związek się skończył, żeby randka się skończyła. Dlaczego? Ta osoba nie radziła sobie i pokładała nadzieję oraz zaufanie w człowieku. Bracia, ludzie kochają wiele rzeczy. Pierwsze przykazanie. Nie twórz rzeźb ani podobizn czegokolwiek. Jestem Bogiem żywym i prawdziwym, bracia. Bóg nigdy nie chciał zastępcy. On chce być naszym jedynym Bogiem. Jesteśmy Jego własnością. Amen. I chcę się z Tobą tutaj podzielić o obietnicy Boga dla Abrahama, że zostanie ojcem wielu narodów. Większość z nas już zna tę historię. Ale kiedy Bóg zawarł przymierze z Abrahamem i on uwierzył Panu, że Bóg ocali swojego własnego syna Izaaka, kiedy miał go złożyć w ofierze. Biblia mówi w liście do Galatów, rozdział 3, że Abraham wierzył, że naprawdę Bóg wskrzesi jego syna, ponieważ zrozumiał przesłanie Ewangelii. Osoba, która usłyszała przesłanie Ewangelii w jasny sposób. I Bóg uhonorował jego wiarę, ponieważ w chwili, gdy miał złożyć swojego syna w ofierze, anioł zatrzymał jego rękę. A potem Bóg naprawdę dał baranka, który był tam uwięziony w zaroślach, i on wziął go i złożył w ofierze zamiast swojego syna. Jezus, bracia, to baranek, który przyszedł zgładzić nasz grzech.
I dlatego Jezus umarł za nas, abyśmy nie musieli być tam na krzyżu. Nie wiem, z jaką walką się zmagasz, ale chcę ci powiedzieć, najgorsza burza już minęła. Amen. Wszystko, co dziś cię trapi, Jezus już pokonał za ciebie. Dlatego to jest moment, abyś położył swoją wiarę w Nim, swoją myśl w Nim i żeby twoje serce było całkowicie zwrócone ku Niemu. Biblia mówi tutaj w Księdze Rodzaju 15, werset 11, że kiedy Abraham zawarł przymierze, on zrobił tam rytuał poświęcenia dla Pana. W tamtym momencie drapieżne ptaki zaczęły zlatywać się na zwłoki, na te ofiary, ale Abraham je odpędzał, odganiał je. Bracia, te ptaki symbolizują ataki duchowe. Diabeł chciał już na samym początku pokrzyżować Boży plan, ale Bóg dał wybawienie przez Abrahama, ale Abraham miał rozeznanie i przepędził te ptaki. I wiesz, co się wtedy stało? W wersecie 12, przeczytam ci. Abraham miał sen o czymś, co wydarzy się w przyszłości. Zwróć dużą uwagę, mówi. Tak o? O zachodzie słońca Abraham zapadł w głęboki sen, a oto ogarnęły go gęste i przerażające ciemności. Wtedy Pan rzekł do niego: wiedz, że twoi potomkowie będą cudzoziemcami w ziemi, która nie będzie do nich należeć, gdzie również będą zniewoleni i uciskani przez 400 lat. Lecz ja ukażę naród, któremu będą służyć jako niewolnicy, a potem wyjdą stamtąd z wielkim bogactwem. Amen, bracia, pozwólcie, że coś wam powiem. Bóg jest Bogiem przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, alfą i omegą, początkiem i końcem. Bóg już znał przyszłość. I to nie znaczy, że Bóg jest zły, nie? Ale dlatego, że Bóg wiedział, że to się wydarzy. I Bóg powiedział do Abrahama przez ten sen, przez to marzenie powiedział Abrahamowi: twoje potomstwo niestety będzie niewolnikami, będzie uciskane przez 400 lat. Potem ukaże, w tym przypadku faraona, ukaże faraona i sprawię, że wyjdziecie z wielkim bogactwem. Bracia, tutaj widzę jedną rzecz. Bóg pozwolił na zło w życiu ludu Bożego. Ty, który mnie słuchasz, być może przechodzisz przez trudną walkę. Wiedz jedno, niezależnie od przyczyny tej walki, tej próby, Bóg ma wszystko pod kontrolą. Amen. Bóg miał kontrolę nad potomkami Abrahama. Przeczytam ci kolejny fragment z Księgi Rodzaju, rozdział 46. Zwróć uwagę. Tym razem Bóg rozmawia z potomkiem Abrahama. Pamiętaj, Abraham, Izaak i Jakub. W tym przypadku, tutaj teraz chodzi o wnuka Abrahama, Jakuba. Pamiętasz, że Bóg zmienił imię Jakuba na Izrael?
Bóg czasem nazywa go Izraelem, a czasem Jakubem. Przeczytam ci, co Bóg powiedział wnukowi Abrahama. Zwróć uwagę. I Bóg przemówił do Izraela przez nocne widzenie. Jakubie, Jakubie. A on rzekł: oto jestem, Panie. Bóg odpowiedział: ja jestem Bogiem twojego ojca. Nie bój się schodzić do Egiptu, bo tam uczynię z ciebie wielki naród. Ja sam zejdę z tobą do Egiptu i na pewno cię stamtąd wyprowadzę. A ręka Józefa zamknie twoje oczy. Amen, bracia. Budujmy tę historię razem ze mną. Bóg złożył obietnicę Abrahamowi, złożył obietnicę Izaakowi, a teraz składa obietnicę Jakubowi. I powiedział: pobłogosławię twoje potomstwo, uczynię z was wielki naród i będę z tobą, gdy zejdziesz do Egiptu. Pamiętaj, że Jakub był ojcem Józefa. Wszyscy znamy jego historię. Został sprzedany przez swoich braci, aż Bóg uczynił Józefa zarządcą Egiptu, drugą najważniejszą osobą w Egipcie. Tylko pod faraonem. Bracia, Bóg był synem Jakuba, tylko że Jakub. On bardzo się martwił, bo myślał, że jego syn umarł, myślał, że jego syn został schwytany przez jakieś zwierzę. Nie wiedział, co się z nim stało, bo Biblia mówi, że bracia przekazali ojcu, iż nic nie można zrobić. Widzimy tu troskę i opiekę Boga nad swoimi dziećmi. I Pan powiedział: ręka Józefa zamknie twoje oczy. To znaczy, spotkasz się ponownie ze swoim synem Jakubie, spotkasz się z Józefem, swoim ukochanym synem. I jeszcze jedno, będziesz miał szczęśliwy, błogosławiony koniec życia, ponieważ twój syn zamknie twoje oczy. Pewnie widziałeś w filmie, jak ktoś umiera i ktoś zamyka mu oczy. To znak szacunku, to znak honoru, że ta osoba będzie kontynuować potomstwo, rozumiesz? I Bóg mówił: słuchaj, rozmnożę twoje potomstwo. Ale teraz chcę dalej czytać z tobą kontynuację. I tutaj widzimy, że Józef już od dawna rządził Egiptem i wiemy, bracia, że żaden człowiek nie żyje wiecznie na tej ziemi. Jesteśmy tu tylko przechodniami. I Józef w końcu umarł. Pojawia się tu kwestia, bracia. Za rządów Józefa w Egipcie panowało wielkie bogactwo. Bóg pobłogosławił i wtedy rodzina Józefa przyszła z nim zamieszkać. Ponad 70 osób należało do całej jego rodziny, przyszli z nim zamieszkać. I z tej grupy ludzi zaczęli się rozmnażać w Egipcie. A teraz przeczytam ci dalszy ciąg. Zobacz, co mówi Księga Wyjścia, rozdział 1, werset 6 i werset 7. Jest napisane tak, spójrz. Otóż Józef, wszyscy jego bracia i całe to pokolenie pomarli. Izraelici jednak byli płodni, rozmnażali się, stali się liczni i bardzo się wzmocnili, tak że wypełnili cały Egipt.
Wtedy w Egipcie zasiadł nowy król, nieznający Józefa, i powiedział do swego ludu: zobaczcie, lud Izraela jest teraz liczny i silniejszy od nas. Musimy postąpić przebiegle, aby nie stali się jeszcze liczniejsi, bo w razie wojny mogą przyłączyć się do naszych wrogów, walczyć przeciwko nam i uciec z Egiptu. Ustanowili więc nad nimi przełożonych robót przymusowych, aby ich uciskać ciężkimi pracami. Bracia, tutaj jest napisane, że pojawił się nowy faraon, nowe pokolenie, a ten faraon nic nie wiedział o Józefie. Nie znamy dokładnie kontekstu tamtych czasów. Możliwe, że nie chciał nic wiedzieć o Józefie. Jest mało prawdopodobne, żeby nic nie wiedział, ponieważ Józef przyniósł Egiptowi ogromne bogactwo. Bóg poprzez niego ocalił wiele istnień, w tym rodzinę Józefa, przed głodem, który nawiedził ziemię. Ale w pewnym sensie nie chciał wiedzieć o pokoleniu Józefa, o tym, co zrobił. Nie chciał uhonorować jego dzieci. A potomstwo Józefa zaczęło tak bardzo rosnąć, bracia, i stało się tak licznym ludem, że faraon się przestraszył. Pomyślał, ten lud tak bardzo rośnie, może się zbuntują przeciwko nam i połączą się z naszymi wrogami. Więc zniewolimy ich. Bracia, wszyscy znamy tę historię. Lud Izraela stał się niewolnikiem w Egipcie i pozostali tam przez 400 lat. Pamiętasz sen, który Bóg dał Abrahamowi? Mieli zostać niewolnikami. Ten koszmar się spełnił. Teraz byli tam zmuszeni do ciężkiej pracy. I często nie rozumiemy, dlaczego Bóg pozwolił na to niewolnictwo. Dlaczego ten lud, który był ludem Bożym, potomkami Boga, musiał przechodzić przez tyle cierpienia? Wyobraź sobie. Dzisiaj, bracia, widzimy w naszym kraju, widzimy, jak często polityka jest rządzona przez złych ludzi, ludzi, którzy nie boją się Pana. Bracia, od urodzenia słyszę złe opinie o politykach, bo korupcja jest rakiem naszego społeczeństwa. A teraz wyobraźcie sobie tych ludzi, bracia, którzy umierali, a potem przychodziło następne pokolenie i kolejne, i kolejne i nie widzieli żadnych oznak poprawy. Może się zastanawiasz, dlaczego ci ludzie stali się niewolnikami? Czy to tylko dlatego, że faraon nie pamiętał potomków Józefa? Bracia, pokażę wam prawdziwy powód, dla którego ten lud był niewolnikiem w Egipcie, bracia. Wszyscy wiemy, że kiedy rozmnożyli się tam wewnątrz pałacu faraona, Bóg powołał Mojżesza. Zrozumiał, że ten zniewolony lud to była jego własna rodzina. To był lud, który kochał i wtedy chciał bronić tego zniewolonego ludu i w końcu zabił Egipcjanina. Uciekł więc na pustynię i przebywał tam na pustyni przez 40 lat. Aż Bóg przemówił do niego w płonącym krzewie, w krzewie, który płonął ogniem, i Bóg wezwał go, aby wyzwolił lud. Bracia, wiemy, że kiedy Bóg użył Mojżesza, aby stanął przed faraonem i poprosił o uwolnienie ludu, faraon zatwardził swoje serce.
To był zły człowiek. Reprezentował tam szatana, wiesz? Nie zobaczysz słowa szatan w Starym Testamencie, ale on był obecny między wierszami, za kulisami. To dlatego, że w Starym Testamencie nie mówiło się o szatanie, ponieważ ludzie nie mieli jeszcze głębokiej wiedzy o świecie duchowym, tak jak my mamy dzisiaj, bo dzięki Jezusowi zrozumieliśmy, że naprawdę mamy przeciwnika, którym jest szatan. Rozumiemy, że istnieją zwierzchności i moce. Nowy Testament odsłania przed nami tę kurtynę, czego nie znajdziesz w Starym Testamencie, ale wiemy, że szatan stał za tym wszystkim. Nawet diabeł, bracia, nie czyni nic bez zgody Boga. Wiecie, co się stało? Bóg użył Mojżesza, aby wyzwolić lud, ale faraon nie chciał. Wtedy Bóg zaczął zsyłać plagi, a każda z tych plag miała na celu upokorzyć i zniszczyć egipskich bogów. Każda z 10 plag pokazywała, że żywy i prawdziwy Bóg, Stwórca nieba i ziemi, jest potężniejszy niż bogowie Egiptu. Tylko że, bracia, tu właśnie pojawia się kwestia. Dlatego chciałem to z tobą nagrać. Co mówi Biblia? Że Mojżesz wyzwolił lud, przeszli przez Morze Czerwone i teraz wchodzili do ziemi obiecanej przez Jozuego. Jozue był następcą Mojżesza, więc Jozue, on nam ujawnia powód, dla którego lud był zniewolony przez 400 lat, co jest czymś, czego wiele osób nie wie. Chcę ci przeczytać. Zobacz, co mówi Księga Jozuego 24:14. On mówi tak. Bójcie się Pana i służcie Mu w szczerości i wierności. Odrzućcie bogów, którym służyli wasi przodkowie za Eufratem i w Egipcie, i służcie Panu. Bracia, nie wiem, czy zauważyliście, ale on tu zdradził sekret. Biblia to jak poszukiwanie skarbów, można tak powiedzieć. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy studiowali Biblię, ponieważ Biblia jest pełna perełek do odkrycia. I tutaj powiedział tak, słuchajcie, ja i mój dom będziemy służyć Panu. I proszę was, bójcie się Pana, służcie Mu z całego serca i nie postępujcie jak wasi przodkowie, którzy czcili w Egipcie fałszywych bogów, rozumiecie? Więc tutaj dał nam duchowy klucz. Bracia, ci ludzie byli zniewoleni w Egipcie, ponieważ przywiązali się do egipskich bogów. Dokładnie tak, 400 lat niewoli. Wiecie dlaczego? Zaczęli lubić bogów Egiptu, bracia. Był Bóg od płodności, Bóg od dobrobytu, Bóg na każdą dziedzinę życia. Hebrajczycy mieli tylko jednego Boga, któremu służyli, tak wtedy myślano. Naszego Boga nie widzimy, nie możemy Go dotknąć, nie możemy zobaczyć Jego oblicza.
Tymczasem bogowie egipscy byli bardzo atrakcyjni, bracia. Byli to olbrzymi bogowie, ogromne posągi i ci ludzie się nimi zachwycili. Taka jest prawda, bracia. Hebrajczycy zakochali się w egipskich bogach i to właśnie z tego powodu przyszło niewolnictwo. Przeczytam jeszcze jeden fragment, żebyś zrozumiał, że to naprawdę się urzeczywistniło. To była prawda. I to sam Ezechiel, prorok Ezechiel przyniósł to samo objawienie. Spójrz tam, Ezechiel, rozdział 20, werset 7 i dalej. Zwróć dużą uwagę. Powiedział tak, dobrze? I powiedziałem im, pozbądźcie się wszyscy obrzydliwych obrazów, na które patrzyliście i nie zanieczyszczajcie się bożkami Egiptu. Ja jestem wasz Bóg. Ale oni zbuntowali się i nie chcieli mnie słuchać i nie pozbyli się obrzydliwych obrazów, na które patrzyli swoimi oczami. I oni również nie chcieli porzucić bożków Egiptu. Dlatego powiedziałem, że wyleję na nich mój gniew i spuszczę na nich moją zapalczywość w Egipcie. Lecz ze względu na moje imię postąpiłem tak, aby moje imię nie było znieważone na oczach narodów, pośród których oni przebywali. I na czyich oczach. Objawiłem się Izraelitom, aby wyprowadzić ich z Egiptu, dlatego wyprowadziłem ich z Egiptu i zaprowadziłem na pustynię. Bracia, tutaj prorok Ezechiel mówi nam coś takiego. Słuchajcie, ci ludzie zakochali się w odrażających wizerunkach. Bracia, wszystko to, co zobaczyli w Egipcie, było dla nich bardzo atrakcyjne. Nigdy wcześniej nie widzieli czegoś podobnego, wiecie? Nawet dziś, gdy tam pojedziesz, byłem tam dwukrotnie. W Egipcie wszystko jest ogromne, bracia, naprawdę ogromne, monumentalne. Bracia, a Hebrajczycy, oni wtedy ulegli tej pokusie. To jest ta wiadomość i chcę ci teraz coś powiedzieć. Jeśli przezwyciężysz bałwochwalstwo, jeśli nie będziesz miał żadnego idola w swoim sercu, żadnej osoby, żadnej rzeczy, żadnego dobra materialnego, żadnego marzenia. Czasem, bracia, idolem staje się wasze marzenie, na przykład o małżeństwie czy dziecku. Bracia, powinniśmy wielbić tylko Boga. Jeśli Bóg zechce, On uczyni wszystko. Wierzę też, że Bóg jest dobry i miłosierny. Psalm 37 mówi, że gdy cieszysz się Jego obecnością, On spełnia pragnienia twojego serca. Amen. Bóg raduje się spełniając nasze marzenia, ale nie możemy stawiać ich ponad Nim. Wiecie, bracia, wiele osób nie prosperuje, nie rozwija się w życiu, ich życie jest związane, bo wciąż mają bożki w swoim sercu. Pokonajcie te bożki, rozumiecie? Podnieś się, nie akceptuj, nie pozwól, by cokolwiek wypełniło twoje serce poza obecnością Boga. Kiedy pościsz, na przykład mówisz Panu, Ty jesteś ważniejszy niż chleb, którym się żywię, niż moje pożywienie.
Wiecie, bracia, często jesteśmy tak skupieni na rzeczach ziemskich, że zaczynamy czcić innych bogów, inne bożki, a wtedy Bóg, On staje się tylko dodatkiem, zaczynasz używać Boga do realizacji swoich marzeń, rozumiesz? Odwracasz rolę. Zamiast najpierw szukać Królestwa Bożego, zaczynasz szukać wszystkich innych rzeczy, a na końcu szukasz Królestwa Bożego. Bracia, to wszystko jest bałwochwalstwem. Musimy prosić Boga o przebaczenie, ponieważ kiedy Bóg zesłał plagi na Egipt, nie upokarzał tylko faraona. Bóg nie tylko zawstydzał wroga, ale Bóg pokazywał to swojemu własnemu ludowi, przede wszystkim bracia, przede wszystkim Bóg pokazywał to Hebrajczykom. Patrzcie, musicie przestać czcić tych bogów, bo zobaczcie, co z nimi robię. Oni są prochem, oni są niczym. Czcicie coś, co nie może odpowiedzieć na wasze modlitwy. Ufacie komuś, kto nie może wypełnić pustki waszego serca. Amen, bracia. Rozumiecie, Bóg nie tylko upokarzał faraona i Egipcjan, ale dawał też lekcję temu ludowi. Musicie się uświęcić. Musicie oddawać cześć tylko mnie, abym był jedynym Bogiem w waszym życiu. Amen. Zrozumieliście tę wiadomość, bracia? Chcę się teraz za was pomodlić. Jeśli jesteś nowy na moim kanale, proszę cię, zasubskrybuj go. Każdego dnia chcę przynosić przesłanie, słowo objawione twojemu sercu. Proszę, kliknij tutaj i w przycisk lubię to, to pomaga YouTube'owi dotrzeć do większej liczby osób. Dobrze, zamknij teraz oczy. I pomódlmy się w imię Jezusa. Alleluja, Panie mój Boże i Ojcze, powierzam Tobie życie tego mężczyzny i tej kobiety, którzy przyjęli to słowo do swojego serca. Ojcze, w imię Jezusa proszę Cię, abyś rozpoczął nową historię w ich życiu, Ojcze. Ale do tego prosimy Cię, Boże, o przebaczenie za bożki, za fałszywych bogów, którzy są w naszych sercach. Ile razy, Ojcze, nie zrezygnowaliśmy z grzechu, Boże, ile razy pozwoliliśmy, by pewne drobne grzechy, ukryte grzechy, to zaczyna przejmować kontrolę nad naszym jestestwem, Ojcze, i to oddala nas od pokoju, od prawdziwego pokoju, który tylko Jezus może dać. Ojcze, przebacz mi duchową prostytucję, przebacz mi, Panie, przebacz nam, Boże, bo często stoimy pośrodku niezdecydowani. I wtedy szatan przychodzi, żeby zniewolić, szatan przychodzi, żeby ukarać. Często Pan na to pozwala. Ojcze, z miłości do nas, abyśmy w nadziei cierpienia mogli o Tobie pamiętać. Tak jak syn marnotrawny stracił wszystko, ponieważ umieścił pieniądze w swoim sercu. Chciał swojej części spadku, chciał pieniędzy ponad wszystko, nawet ponad relacje z ojcem.
I wtedy gorzko cierpiał, ale musiał przez to wszystko przejść, żeby zrozumieć, że w domu Ojca już panuje obfitość. Jest pod dostatkiem, jest jedzenia pod dostatkiem, jest radość, obfitość radości. Ojcze, wyciągam ręce, proszę, zabierz duchową ślepotę. Ilu ludzi teraz jest zagubionych na świecie, ilu jest zagubionych w Kościele, bo nie znają miłości, łaski, mocy Pana i szukają w innych rzeczach wypełnienia pustki swojego serca. O mój Boże i mój Ojcze, dotknij, Panie, każdego życia i przyprowadź z powrotem zagubione owce. I niech nasze serce będzie świątynią uwielbienia, miejscem, w którym Pan ma upodobanie, by przebywać. W imię Jezusa, Ojcze, dziękuję Ci i modlę się. Amen. Chwała Bogu. Niech Bóg Cię obficie błogosławi, bracie i siostro. Mam nadzieję, że zrozumiałeś przesłanie. Proszę Cię teraz, abyś je udostępnił i wysłał do jak największej liczby osób. Wiem, że to ziarno trafi na żyzną glebę. Amen. Niech Bóg Cię błogosławi. Serdecznie pozdrawiam.